Cześć, siema, z tej strony Goldzor, witam was bardzo serdecznie w dwudziestym szóstym odcinku kariery Wisłą Kraków. W dzisiejszym mm, epizodzie zobaczymy bardzo ciekawe spotkania mm, i ligowe, i, puch-, i, i te pucharowe w Pucharze Polski oraz te pucharowe w Europie z P S V Eindhoven, więc zapraszam serdecznie na ten odcinek i przechodzimy do, powolutku do pierwszego spotkania, które rozegramy z Zagłębiem Lubin w, w lidze. Przygotowuję tutaj jedenastkę na to spotkanie. W miarę, w miarę podstawowy skład, ym, chociaż oczywiście bez naszego, ym, najskuteczniejszego zawodnika Anthony'ego Martiala. Dangut Safak ostatnio wystrzelił z formą, więc cz-, czemu miałbym mu nie dać szansy? No i zobaczymy, jak to będzie powolutku. Przechodzimy, wybieramy, ym, zaraz zobaczymy, jakie stroje na wyjeździe, a więc białe stroje, y, gramy w Lubinie. No i przechodzimy do pierwszej akcji, która ma miejsce w minucie trzeciej. Dongut Safak fantastycznie rozrzuca piłkę do Pawłowskiego. Ten dośrodkowuje z pierwszej piłki. Przemysław Lech nie daje rady, ale jeszcze piłkę zbiera przed polem karnym. Dongut Safak uderza z woleja i minimalnie obok bramki. Byłoby to naprawdę ładne trafienie, więc szkoda, że to nie wpadło. Minuta dwudziesta. Kwiek sam na sam. No ale tego uderzenia nawet nie będę komentował. Minuta pięćdziesiąta piąta, więc już druga połowa. Lech do Burdejskiego. Rozgrywamy tutaj piłkę w środku pola. Zieliński, fantastyczny przerzut do Pawłowskiego na lewą stronę. Ten dośrodkowuje, uderza Lech, ale niestety nie trafia nawet w światło bramki, więc w dalszym ciągu utrzymuje się wynik remisowy. Minuta pięćdziesiąta ósma, Dongut Safak wycofuje przez pole, przed pole karne do Zielińskiego, ten uderza, ale w dalszym ciągu nie potrafimy pokonać golkipera, e, Kretów. Minuta sześćdziesiąta dziewiąta, ostatnia już w tym spotkaniu dla nas w zasadzie okazja i po raz kolejny obronił tam golkiper, e, Zagłębia Lubin, więc remisujemy zero do zera. Głupia strata punktów, e, no bo nie powinniśmy z takimi drużynami punktów tracić, no ale cóż, to już jest przeszłość, należy o tym zapomnieć. Teraz przechodzimy do pierwszego spotkania, e, w Pucharze Polski w tym odcinku, który rozegramy u siebie z Ruchem Chorzów. Mm, przygotujmy tylko skład na to spotkanie, bo zawodnicy tutaj oczywiście, e, są niektórzy zmęczeni. A jak widzicie, tam potem znowu gramy od razu rewanż, e, w Chorzowie i potem, e, u siebie z P S V Eindhoven. E, no i oczywiście ten ostatni mecz jest, e, jest dla mnie najważniejszy, bo no bo cóż, jeśli pokażę się dobrze w Europie, to mogę zarobić i dużo pieniędzy, i dobrze sprzedać swoich piłkarzy i ogólnie, e, no czuć się lepiej, prawda, więc, e, więc ten mecz z Holendrami będzie dla mnie najważniejszy, ale teraz przechodzimy już do drugiego spotkania w tym odcinku. Mm, i do pierwszej akcji, która ma miejsce w minucie czterdziestej pierwszej dopiero. Ym, no, niewiele się działo.
Ale jak już się zaczęło dziać, to, to byłoby ładne to trafienie Tichuna, ale niestety bardzo dobrze Buchalik. Minuta pięćdziesiąta czwarta, więc już druga połowa, dośrodkowuje Małecki, uderza Martial i prowadzimy jeden do zera. Od pięćdziesiątej czwartej minuty dru-, trzecia bramka um, Martiala w Pucharze Polski w tym sezonie. Minuta pięćdziesiąta szósta, więc y, chwilę, chwilę po, po trafieniu Martiala właśnie, właśnie on tutaj atakuje przeciwnika, odzyskuje piłkę, uderza, broni Buchalik, no i dobitkę tutaj um, broni Helik. Minuta siedemdziesiąta ósma, Stolarski podaje do Kamińskiego i nasz bardzo, bardzo rezerwowy napastnik nie potrafi tego skierować do siatki, więc wygrywamy jeden do zera. Ruch nie oddał nawet jednego strzału w tym spotkaniu. No i mamy w miarę dobrą sytuację przed tym rewanżem. Wystarczy nam nawet remis bezbramkowy, no ale przecież nigdy nie gra się o remis, więc tutaj też spróbujemy wygrać. Tutaj sprawdzam, jak tam kontrakt Stolarskiego, bo wydaje mi się, że, że jest to zawodnik, na którym można potem zarobić dosyć, dosyć duże pieniądze, a w zasadzie nawet nie, nie mam jakiejś potrzeby sprzedawania właśnie Stolarskiego, bo, bo gra mi się nim całkiem nieźle. Jeśli oczywiście znajdzie się jakiś lepszy prawy obrońca, to, to, to wtedy Stolarski pewnie nasz klub opuści, ale jak na razie takowego obrońcy znaleźć nie, nie mogę, bądź, bądź, bądź nie szukam nawet, więc, więc Stolarski na razie sobie na tej prawej obronie zostanie. No oczywiście w tym meczu wyjdzie Fryc, bo, bo tutaj muszę wyjść w rezerwowym składzie, żeby, żeby wypoczęci byli podstawowi zawodnicy na to spotkanie w Lidze Europy. Jeszcze tutaj kilka roszad w składzie i możemy przechodzić do tego spotkania rewanżowego, a w zasadzie do pierwszej akcji. Co tutaj jeszcze robię? Czasami zbyt długo to trwa, ale już się udało. Przechodzimy do pierwszej akcji, która ma miejsce w minucie piątej, a więc już na samym początku spotkania Dongu Cafak tutaj walczy o odzyskanie piłki, no i w końcu mu się udaje, wychodzi sam na sam, uderza, ale fenomenalnie po raz kolejny Buchalik. Minuta czterdziesta trzecia, atakuje Ruch Chorzów, dośrodkowanie Janoszki, uderza Starzyński, broni Lezzerini, jeszcze tutaj dośrodkowuje Kuświk, uderza Sadlok, ale piłkę wybija Hwang Seok-ho. Minuta pięćdziesiąta siódma, więc już druga połowa. Michał Nalepa fantastycznie przerzuca piłkę do Bartłomieja Pawłowskiego, ten dośrodkowuje, a w zasadzie strzela, jeśli tak to można nazwać, w piłkarza Ruchu Chorzów, który dotknął tam piłkę ręką i no i w związku z tym mamy rzut karny, do którego podejdzie sam, sam wrzucający, a więc Pawłowski. No i zobaczymy, czy uda mu się pokonać tutaj Buchalika. Buchalik czy Pawłowski, kto okaże się lepszy?
Na szczęście nasz piłkarz, a więc od pięćdziesiątej dziewiątej minuty prowadziliśmy jeden do zera. No i już raczej było pewne, że, że jesteśmy w kolejnej rundzie, ale postanowiłem tutaj zagrać jeszcze ładnie dla oka, dla naszych kibiców, żeby oni też mieli radochę. sześćdziesiąta dziewiąta minuta, fantastyczna akcja zakończona fantastycznym uderzeniem Dongu Cafaka i było już dwa do zera. W minucie mm, siedemdziesiątej ósmej kolejna nasza akcja, Lech do Pawłowskiego, bardzo aktywnego zresztą w tym spotkaniu. Ten uderza, broni Buchalik, ale wobec dobitki Burdeńskiego jest totalnie bezradny i w siedemdziesiątej dziewiątej minucie było już trzy do zera, więc kolejny pogrom z Ruchem Chorzów, naprawdę gra nam się dobrze w tym sezonie, awansujemy dalej. No i teraz najważniejsze spotkanie w tym odcinku, spotkanie z P S V Eindhoven. Zobaczymy, czy uda nam się, no, coś ugrać z Holendrami. Niby jest to słabszy teoretycznie przeciwnik od Olimpiku Marsylia, czy tam Olimpiku Lyon, ale, no ale wiecie, mecz meczowi nierówny, to my możemy zagrać na przykład słaby mecz, wystarczy, że popełnię kilka błędów, P S V je wykorzysta, no i wtedy będzie ciężko, więc muszę być tutaj maksymalnie skoncentrowany. Oczywiście wychodzimy podstawowym składem z Martialem w ataku, no i przechodzimy powolutku do pierwszej akcji, która ma miejsce w minucie dwudziestej szóstej. Dośrodkowanie, był tam jednak faul, więc wracamy do, do miejsca, w którym ten faul został popełniony. No i ta, ta, ten obszar jest nam dobrze znany, bo wiele bramek właśnie z tego obszaru udało mi się już strzelić. Zobaczymy, jak będzie teraz. Zieliński dośrodkowuje, jest tam Chavez, ale broni bardzo dobrze Zoet. No ale jak widzicie, bardzo, bardzo, bardzo dobrze mi się wykonuje te stałe fragmenty właśnie z tego rejonu boiska. Minuta trzydziesta trzecia. Kinipil, no i nie wiem, nie wiem co tutaj zrobił nasz prawy skrzydłowy, niestety nie potrafił tego umieścić w siatce. Minuta czterdziesta, fatalny tutaj błąd jednego z obrońców P S V, Martial pędzi sam na sam, zatrzymuje, schodzi do środka, podaje do Quintany, ten uderza, no ale bardzo dobry tutaj refleks Zoeta i w dalszym ciągu zero do zera. Pierwsza akcja P S V miała miejsce dopiero w drugiej połowie, no ale niestety od razu zakończyła się trafieniem i Locadia To Locadia jest po prostu strzelcem tej bramki. Minuta osiemdziesiąta. Jeszcze tutaj próbuję, próbuję, żeby, żeby nie przerwać tego spotkania, ale fenomen, fenomenalnie po raz kolejny Zoet, którego któryś z was mi w sumie polecał, żebym ściągnął. Zastanowię się nad tym, ale to już oczywiście w kolejnych odcinkach. W tym to było już na tyle. Przegrywamy jeden do zera, ale e, wobec rewanżu e, w Holandii wszystko jest jeszcze sprawą otwartą, więc trzymajcie kciuki, jeśli jesteście ciekawi dalszych losów Wisły Kraków. Oczywiście czekajcie na kolejny odcinek. W tym to było już na tyle. Mówił Goldzor. Pa, pa. A, jeszcze chciałbym przeprosić za mój głos, bo jest lekko, lekko coś z nim nie w porządku, więc jeszcze raz sorry. Pa, pa.